Siemanko wszystkim w kolejnym filmie. W tym zestawieniu przygotowałem dla Was pięć najdziwniejszych zachcianek gwiazd. Zobacz, jakie mają kaprysy przed wyjściem na scenę. No to lecimy. To, że w kwestii ubrań Lady Gaga jest prawdziwą wariatką, nie jest żadną tajemnicą. Jej ubrania są traktowane lepiej od pozostałych gości hotelowych. Ciuchy Lady Gagi otrzymać muszą własny apartament. W pomieszczeniu znajdować mają się dokładnie cztery jeżdżące stojaki na ubrania. Lady Gaga potrzebuje w garderobie ponadto białych skórzanych kanap, świeżo ściętych róż, kultowych plakatów z Davidem Bowie, Eltonem Johnem oraz zespołem Queen, a także manekina z bujnymi, różowymi włosami łonowymi. Wokalista Axl Rose zmusił organizatorów do stworzenia na rybnickim stadionie miejskim osobnej garderoby, w której koniecznie musiałoby znaleźć się trzydzieści sześć świeżo ściętych róż. Połowa z nich musiała być biała, a druga czerwona. Zastrzegł też wyraźnie, że nie zje nic innego niż upieczonego w całości kurczaka, fileta mignon, sałatki cesarskiej, sałatki ze szpinaku i rosołu skóry. Oprócz tego cały zespół zażyczył sobie także czterech butli z tlenem. Ekipa dokładnie zaznaczyła też, że urządzenia muszą mieć dokładnie osiemdziesiąt centymetrów wysokości. Leo Messi zażądał kiedyś, by w jego pokoju znajdowały się trzy jacuzzi, dwa z gorącą, jedno z zimną wodą. Wymagał też basenu z wodą o temperaturze dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza oraz osobistej pokojówki. W dwa tysiące szóstym roku Iggi Pop pobił oryginalnością inne gwiazdy. Zażądał, by za kulisami towarzyszył mu Bing Crosby, natomiast Bob Hope miał stać przy piosenkarzu przed koncertem i opowiadać dowcipy o golfie. Iggy wiedział, że jego żądania są niemal niemożliwe do spełnienia, dlatego dał organizatorom alternatywę. Siedem karłów przebranych za siedmiu krasnoludków z filmu Disneya lub tancerka brzucha. Amerykański raper i biznesmen, jeden z najlepiej zarabiających artystów, wie, czego chce i potrafi postawić na swoim. Jego koncertowy rider, czyli spis wymagań, zawiera aż pięćdziesiąt siedem punktów. Wśród wymagań znajduje się zapas alkoholu z wymienionymi konkretnymi trunkami. Ma być też chińska zastawa i srebrne sztućce. Z zamiłowania do golfa artysta potrzebuje również wyposażenia jego garderoby w meleksa oraz kije golfowe. Czy oni naprawdę nie potrafiliby zagrać bez tego koncertu? A jaka jest wasza ulubiona gwiazda? Może lubicie kogoś z polskich artystów? Piszcie w komentarzach, subskrybujcie, łapkujcie i do zobaczenia już niebawem. Pozdro, hej!